Siemano widzowie, z tej strony Ziomeczek Fortnite, a dzisiaj wam pokażę, jak się można dostać poza linię. Patrzcie, widzowie, na to, co się teraz stanie. I patrzcie, widzowie. No, czekajcie, bo nie wyszło mi. Przedtem jakoś się tak dostałem, nie wiem jakim cudem. Może, wiesz, jak coś to u mnie jest Matis. Myślałem, że to... Czekajcie, widzowie. O! Jestem! Widzicie to, widzowie? Jestem... No, co? Nie. Czekajcie, widzowie. O! I patrzcie, widzowie. Widzicie, gdzie ja jestem? Widzowie, czy wy widzicie, gdzie ja jestem? No. Ogólnie to czekajcie sobie. No to widzowie, ja już się z wami żegnam, po prostu chciałem wam to pokazać, ale poczekajcie. Jeszcze coś wam pokażę. Zmienię się z klonem. Jeszcze pójdę, bo pamiętacie mój pierwszy odcinek, dla mnie dobra była lawaka. Widzicie, la cucaracha. 94 miliony. A, tu takie nawet spoko brainrociki, ale wiecie, pamiętacie, co ja potrzebowałem do rebirfa? Pierwszy rebirth nawet nie miałem, a teraz to jest dobrze, ale pamiętajcie, chciałem wam tylko to pokazać, więc ja się z wami żegnam, widzowie. Na ra.